Wszystkim cześć na kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy, jak to się nazywa?
Slide and chill.
Slide and Chill, dobra.
In chill.
To, to żeby, no wiesz, wiecie, że przyjedź, żeby wygrać. Jeśli spadniesz, to przegrasz. Potem jest koniec.
Dobra, dwa życia są.
No. Teraz skibidi dan dan da jest jest skibidi da jest jest. Okej.
Skibidi <laughs> bla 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 jest. Skakujesz?
Tak, już jadę za tobą.
Właściwie ja mam jacht.
Jacht, jacht, bru. Bru.
Mam nawet samolot, jeśli chcesz.
Dawaj, płyń, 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 płyń.
Ja mogę tym nawet sterować, widzisz?
No, a, a mój domek się nie steruje, czemu?
No bo on nie ma kierownicy.
Nie wiem.
Samolot ma na przykład kierownicę.
On może latać.
Nie, jeździć jak samochód, to jest bardzo logiczne, jeśli chodzi o to.
No znowu się wywalił. Znowu się wywalił, nie fajnie.
Że push.
Ja sobie zwierzątko kupiłem jakieś. Nie wiem co, ale ok.
Bardzo ci to potrzebne było do życia. To co teraz samolot?
No, możesz. Co to jest za so?
Samolot jest ogólnie duży, więc wiesz.
A nie, to jest baba.
Jezu, ta ogromną skałkę na serio.
No.
No chodź, tędy się wchodzi.
Idę, chcę tam.
Nie, ja steruję.
Ja steruję, steruję. Ja przyjdę to.
No ej.
No idziemy, ja nie sterowałem.
To jest moje.
Ale nie sterowałem nigdy. Uuu.
No, ty nie sterujesz nawet.
O, samolot się na kawałki robi się. Na kawałki, na kawałki, na kawałki. Okej, lecimy. Ale fajnie lecimy.
No, bardzo fajnie.
Samolot. A,
Oby przeszliśmy to, ten poziom trudny.
a mi się H P trochę się złamało.
Ale lecisz?
No.
No, poleć, Sasza. Ty sterujesz. No, może nie tu.
No nie wiem jak ja.
No do tyłu po prostu strzel.
Ja z tobą, widzisz, ja z tobą lecę. Ale ja daleko polej.
No wiem właśnie. Wy, wypadłeś właśnie.
Ja lecę, Kuba, ja lecę, lecę.
A w sumie też wypadłem cały czas.
Kuba, można tutaj le jechać.
Wow.
Kuba, ja tutaj je, je, jadę i fajnie jest to nawet.
Wow.
A tak się ślizgam szybko. I zaraz wygram chyba. Wszystkim.
Cześć! Polecimy na Wakandę.
Kuba, wygrałem, wygrałem, Kuba. Mam...
Ja też wygrałem jakiś pięćdziesiąty raz w mojej karierze.
Hmm.
In the book.
Takie żółte koło.
No to to jest właśnie koło śmierci. To czym chcesz teraz polecieć?
Zobacz, ja mam sytuację taką fajną.
E, chcesz y, ogromnym wózkiem widłowym polecieć?
Jak ja spadłem.
Ej, chcesz wózkiem widłowym pojechać?
No, ale ja jest, teraz jadę. <laughs> Wiesz. Ale chcę, zaraz przyjdę, zaraz przyjdę. Kuba, zobaczysz, co się stało, no kiedy będziesz oglądał. Mój, moje wideo.
Hmm.
Kuba, zaczekaj!
Popatrz. No sorry, z jakąś babą zjechał.
I zaraz. Mm. Jeny, co to jest? Kuba, z tym się lata... Ja kupiłem sobie hak i on taki, taki jest, ha... można na nim hakerować.
Coś haker, to coś haker ma złoto.
Nie, normalnie mam hak.
No.
Z, z boj?
To nie tak, że ja na tą grę spędziłem jakieś dwadzieścia milionów godzin mojego życia.
Nie, no nieprawda.
Że, że farmiłem po nocach. To nie tak, jak myślisz.
No ja nie... Ale ja szybko pędzę z tym hakiem. Po prostu mam włączony hak i ja, ja czemuś szybciej lecę, wiesz? A czemu ja tak szybko lecę z hakiem, Kuba? No nie pom... Uj. Ale szybko jadę. Co ty odwalasz?
No nie, no akurat w tym momencie.
No.
Na serio, changing slide w tym momencie.
Co? No.
A ja byłem dosłownie przy tym żółtym, nie?
Kuba, ja po prostu rzucę gdzieś hak i on po...
Ej, a chcesz jechać kotem?
Nie, chcę, chcę jechać swoi, swoim tem. O jeny, ale...
No dobra, ja też mam haka X D.
O jeny, ale ja szybko lecę. A wiesz, że ja wygrałem.
Ja gościu, ja też mam haka.
Wiem, ale wiesz, że z nim można wygrać. To fajnie, bo może można wygrać.
Ja po prostu sobie jadę po ściance. Cała filozofia moja.
Uj, po... Prawie byłam obok tego, wiesz.
Hmm. Nagrałem coś innego.
No.
No dobra, to tam kończę odcinek.
Widzowie, musimy kończyć, no wiecie. No wiecie.
Życie.
No życie, życie.
Życie, życie youtubera.
Życie youtubera.
My się chcemy po prostu porządnie wyspać, bo normalnie to dla was nagrywamy jakoś o trzeciej w nocy, wiecie.
No normalnie my się chce wyspać. No.
No wyspać się.
Musimy się nagrywać, musimy się nagrywać. Bo...
A ja coś dziwnego zrobię.
Kuba, ja latam. Jak ja latam, Kuba, ja latam!
Ty latasz.
No ja latam!
Ty latasz.
No.
A oj, a wy na strawę.
Kuba... Jakim cudem ja wygrałem, Kuba? Po prostu mi się hak przyklinował do podłogi i ja byłam pod, pod mapą i no wiesz, hak przy, no wiesz, ścianę wparł się i ja jechałam tak.
No dobra, widzowie, musimy kończyć.
No.
Żegnajcie. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie placki. Jeśli nie lubicie placków, to przyjdę do was do domu i napcham wam ich do mordy tyle, ile się zmieści.
<laughs>
I będę to powt- będę powtarzał tą przyjemność akcję, bo lubicie, bo po prostu placki są dobre.
No, no fajnie.
Coś ty powiedział? Oj, idę do ciebie do domu. No dobrze, no to żegnajcie, ludzie Asgardu.
No żegnajcie.
Eee, jak?
Subujcie, lajkujcie i to tyle. Wszystko zróbcie. Będzie fajnie.
No. I sprawdź mi ten syf z biurka.
Będzie... Ja? Ojoj, ojoj.
Nie, ja mówię, ja mówię, ja mówię do widzów, naśladuję to tutaj nieważne.
Jakby co, wy tego nie widzieliście. No, no Kuba zobaczy kiedy.
Obejrzę sobie film, okej. Ale się boję naprawdę.
Jakby co, tego nie widać. Tego nie widać, co Kuba.
No. Wbijajcie też tam, wbijajcie też tam na mój kanał Żwoni. No.
No ja teraz nic nie robię.
Mam już piętnastu subskrybentów i na razie ścigam Saszę, bo on ma tylko pięć.
Mam sześć.
No, sześć. Więc jeszcze musisz mieć dziewięć subskrybentów, żeby mnie dogonić, ale mam szesnaście, więc...
Tylko wszystkim pa. No dobra, wszystkim pa, ale nie widzicie, co ja teraz mam. Czy to gadam?
No, ja się boję, jak to wrzuci.
No.
No dobra, to pa widzowie, wbijajcie na mój kanał. Po raz kolejny przypominam, że kiedy będzie pięćset subów, to z Saszą razem pokażemy twarz. Będzie taki live.
No. I zobaczcie, jeśli chcecie nagrywać, to kupcie sobie O B S-a.
No.
Okej, wszystkim pa.
Ale to nie jest do kupienia X D.
No wiem, ono jest bezpłatne to. Okej.